Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj w sumie opowiemy Wam mniej więcej o mini plusach, wspomnimy coś o ulikach weselnych i zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Wpadajcie na Instagramy Turbo Pszczelarz, Opolskie Miody oraz na TikToka, tam też są różne informacje. Miłego oglądania.
Teraz Wam pokażemy, jak wygląda Mini Plus po zimie. Widzimy w nadstawce pszczoły coś tam przenoszą pokarm z góry na dół. Zobaczymy, w jakiej kondycji te rodziny przezimowały. Widzimy tutaj parę ramek pszczoły. Na górze też jest parę ramek. To są akurat paski, które leczymy te rodziny. Zobaczymy, czy matki już podjęły czerwienie. Chodź. No już widzimy, że jest trochę czerwiów w tych ulach. Wychodzi matka nawet. Tu wchodzi sklenar. Trochę mniejsza matka niż Buckfast. Już jedną ramkę zasiała jajeczkami. No to jest oznaka tego, że to są młode matki.
Szybko zaczynają czerwić.
Szybko zaczynają czerwić.
Ja jeszcze tak dodam, że już dostałem żółwika od pszczółki. Pierwszy strzał w tym sezonie, więc można powiedzieć, sezon zaczynamy. Można uznać sezon za otwarty. A ten, różnica między Mini Plusem a ulikiem weselnym. Taka jakaś może.
No, ulik weselny nie zimuje. Czyli nie jesteśmy w stanie w żaden sposób sobie zapewnić rezerwowych matek na wiosnę. Na Mini Plus jest w stanie przezimować. Trzeba go dobrze zakarmić. I mamy w razie czego matkę rezerwową na wiosnę. Czy też dla pszczelarzy mamy matki, które potrzebują. I tutaj widzimy taką rodzinkę, która jest na dole i na górze. Sprawdzamy, czy matka czerwi. Na razie czerwiu nie widać.
No i to, i też w mini plusie mniej pracy jest, nie? Bo nie trzeba zasiedlać ich.
Tak, to jest właśnie duży plus.
Bo to w ulikach weselnych bierze się przeważnie mocze pszczoły i kubeczkiem do każdego ulika trzeba napełnić. Taki ulik trzeba zapełnić pszczołami. A tutaj już w sumie jest gotowe. Po przezimowaniu wpadamy i już jest mini rodzinka. Mamie liże chyba po łokciu. Myślałem, że dwójeczkę robi. O, druga jest nawet.
No i taki mamy ulik. Sobie zimuje, na górze jest pokarm. Też jest pszczoła, siedzi dużo. Już na dole miałem mało pokarmu, to przeszły na górę. Zobaczymy, co się na górze dzieje. Pszczoły przynoszą pokarm na dół, ale jajeczek nie widać na razie. Rodzina wygląda na zdrową, dobrze zakarmioną. I z takiej rodziny możemy już matkę zabrać i wysłać dla tych, którzy potrzebują.
No ale widać, że dobrze zimują.
No, parę rodzin tam nie przezimowało, no ale to się zdarza. W Mini plusach.
Dużo pokarmu poszło na rodzinę zimą.
No gdzieś tak gdzieś poszło 10 kilo. 10 kilo inwertu. No to tak jest akurat.
I też nie można zalać, nie? Przelać ich pokarmem, żeby
Też to można. A za rok wkładałem więcej. Widzę matkę. Tutaj chodź matka Buckfast.
no, rośnie.
Już rośnie, no.
Teraz już jeszcze jest malutka, ale jak będziecie nas obserwować, to w maju podejrzewam, to one już będą takie maciory, takie, można powiedzieć, ze Śląska. Jeżeli bylibyście zainteresowani zakupem naszej maciorki, to zapraszam Was na stronę Opolskie Miody oraz na Allegro Opolskie Miody. Na ten moment posiadamy matki GZ oraz KB. Dostępne od ręki, one są zeszłoroczne, natomiast od maja dojdą nam jeszcze 4 różne odmiany. Jakie odmiany? Możecie wejść na nasz profil na YouTubie i tam będziecie mieli 6 filmów na temat matek, jakie posiadamy w tym roku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapominajcie o subie, zadawajcie pytania, jak jakieś macie, z chęcią na nie odpowiemy i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.
Trzeba było otworzyć im.